Reklama.
My, pracownicy Agaty, kiedy widzimy kogoś, kto nie chodzi do Agaty, bo myśli, że tam są tylko kanapy, mówimy: oj, nie myśl tak, nie myśl.
Bo przecież Agata to nie tylko meble. Dlatego teraz promocja jest na wszystkie produkty. I meble, i dodatki. pięćdziesiąt złotych rabatu od razu za każde wydane pięćset złotych. Albo aż do czterdziestu rat zero procent bez żadnych dodatkowych kosztów. Tylko w Agacie, tylko do soboty. Szczegóły w sklepach i na agata meble kropka p l. Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Wiosenne promocje w salonach Empik. Odbierz dwadzieścia procent rabatu na Squishmallows przy ich zakupach za minimum trzydzieści dziewięć złotych. A dla fanów świata Minecrafta mamy do dwudziestu procent rabatu na wybrane produkty. Witaj w klubie rozkwitających na wiosnę. Empik.
Ryneczek Lidla cały rok tętni życiem. Codziennie znajdziesz tu olbrzymi wybór warzyw i owoców przywożonych każdego dnia. Już teraz truskawki pięćset gramów, cena przed obniżką czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz z kuponem Lidl Plus aż czterdzieści sześć procent taniej. Tylko siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Szczegóły promocji dostępne w aplikacji Lidl Plus. A winogrona różowe Red Glow Plusem cena przed obniżką siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz czterdzieści cztery procent taniej. Tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Ryneczek Lidla. Codziennie świeże dostawy.
Hej! Najlepszy czas na zakupy w IKEA jest teraz, bo za każde trzysta złotych wydane w IKEA trzydzieści wraca do Ciebie na następne zakupy. Oferta dla klubowiczów IKEA Family ważna do dwudziestego maja. Regulamin dostępny na ikea kropka p l. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Gotowanie to frajda. Zakupy też. Ale zamawianie z Wolt to dopiero frajda. Smaczne jedzenie i świeże zakupy dostarczone prosto pod Twoje drzwi. A może by tak? Wolt.
Po reklamie.
Sponsorem Szczęśliwej Siódemki jest Plastmet. Nowoczesne ogrodzenia i kamień ozdobny. Plastmet. Lubin, ulica Skłodowskiej dziewięćdziesiąt trzy.
Sponsorem Szczęśliwej Siódemki jest Hyundai Lubin, ulica Granitowa jeden, który zaprasza na premierę nowego Instera.
Sponsorem Szczęśliwej Siódemki są Okna Muszyński Legnica. w w w kropka okna muszyński kropka p l.
Jest godzina trzynasta trzydzieści.
Od poniedziałku będzie zamknięte skrzyżowanie ulicy Mickiewicza z Oświęcimską w Legnicy. trzydziestopięciolatka w Jaworze zatrzymana. Kobieta jest podejrzana o handel ludźmi. Aktywna szkoła w Lubinie. Wróciły dawne S K S-y.
Na informacje lokalne Radia Plus Legnica zaprasza Anna Andrzejewska.
Trwa budowa ulicy Mickiewicza w Legnicy, która zostanie wydłużona.